Krzysztof Hołowczyc po pierwszym sobotnim odcinku specjalnym, jakże długim odcinku specjalnym, wymagającym.
No, dwieście dziesięć kilometrów za nami. E, gdyby nie te przerwy, to byłby prawdziwy dakarowy O S, bo kurzy się jak na Dakarze. Zresztą teraz widać, jakby była burza piaskowa. E, myślę, że trudny O S dla nas, bo nawigacyjnie otwieraliśmy drogę i w paru miejscach niestety e, i świadomość starej drogi, którą robimy na, na, na Mistrzostwach Polski, gdzieś tam nas zawiodła parę razy w, na Manowce, ale króciutko, bardzo Łukasz momentalnie zawrócił i kazał mi jechać gdzie indziej. Myślę, że to są straty akurat nie za duże, ale nawigacyjnie nie było łatwo, a z drugiej strony no jest bardzo, bardzo sucho, więc samochód T jeden plus na szerokich kołach, po tych wszystkich pierzynkach pięknie jedzie, my się kopiemy bardzo dużo, du-, ogromne zużycie paliwa, e, ledwo nam starczyło paliwa, e, do mety, także no, ciekawy odcinek. Już teraz sporo więcej wiemy, trochę przestawię samochód, inny setup zrobię, żeby był szybszy, ale, e, cieszę się bardzo, że, że, że wygraliśmy z Al-Rajhim. Nie wiem, jak jeszcze reszta zawodników, bo, bo zjeżdżają i Vanagas, i Michał, e, i Ferreira, także myślę, że ten rajd, e, jeszcze się nie skończył. Jeszcze drugi taki ciężki odcinek i jak zawsze w Szczecinie mogą być bardzo dziwne rozstrzygnięcia, bo to wbrew pozorom są trudne odcinki.
Co może być największą trudnością na drugim przejeździe tego S U?
No cóż, ja myślę, że pojawi się w wielu miejscach kolejna, e, w wielu dziurach, e, które zostały teraz ładnie przez organizatora zasypane, na pewno pojawią się dużo większe tąpnięcia, także będzie się działo. E, ja myślę, że, że trzeba po prostu mądrze, szybko jechać, aczkolwiek to nie, nie ma tutaj czasu, patrząc na to, jak Al-Rajhi nas naciska, na obijanie się i oglądanie, czy są dziury, trzeba po prostu cisnąć.
Patrząc na ten kurz, chyba nawet to, że startujecie jako pierwsi, no nie powoduje, że jest lżej, bo ten kurz jest wszędzie.
Kurz, e, wdziera się do samochodu, to jest niesamowite, że chwilami w środku jest tak zakurzone, że Łukasz ściera roadbook rękawem, także no tak poczułem, że trochę, trochę pachnie Dakarem.
Jak na Baji, czy lepsze są mokre warunki, czy lepiej jest tak jak teraz?
No cóż, ten kurz, y, rzadko się zdarza. Pamiętam, większość ostatnich rajdów w tym terenie była deszczowa, błotna wręcz bym powiedział. Także cieszę się, że trochę kurzu, trochę innego anturażu. Nie jest łatwo, bo ten kurz wchodzi w oczy, ale taki jest sport. Taki sport wybraliśmy.